Siema, z tej strony Noibal. Słuchajcie, jest godzina 23:20, a ja będę nagrywał na YouTube'a Albion News. 21 września 2021 roku wyszedł 10. patch Call to Arms do Albiona. I dodano dosyć ciekawe, ciekawe zmiany, z którymi warto się zapoznać, więc słuchajcie uważnie. Przede wszystkim dodano nowe artefakty. Źródłem, z którego czytam, jest albiononline.com, do którego link będzie w opisie oczywiście. Źródło w opisie. Więc dodano nowe artefakty. Nowe artefakty zaczęły wypadać z mobów i skrzynek w otwartym świecie. Choć na ten moment nie można ich użyć do wytwarzania przedmiotów, będą one zdecydowanie przydatne w przyszłości. Dowiedz się więcej na temat tych artefaktów i innych nadchodzących zmian w najnowszym komentarzu deweloperów. Co my możemy sobie myśleć o tej informacji? To, co mówiłem w wcześniejszych materiałach i już to wyciekało po trochę, że będą jak najzwyczajniej w świecie dodane nowe, nowe przedmioty. Będzie nowe drzewko. Będą to nowe, nowe drzewko rękawic wojennych, czyli można się dowiedzieć, że coś takiego było w sztyletach jak czarne ręce. No to będzie nowe drzewko, to najpewniej zabiorą tą jedną broń i wrzucą tam jakiś sztylet, a reszta będzie właśnie dorobiona. No i skoro nam te artefakty wypadają, to co my możemy zrobić, żeby ocenić, który artefakt będzie nam przydatny? Przede wszystkim na początek uważam, i to niemal jest pewne, że wszystkie te bronie będą lepsze, będą bardziej OP, tak? Z czego można się dowiedzieć w komentarzu deweloperów, to one będą miały swoje mocniejsze i słabsze strony, w tym sensie, że będą uniwersalne. Co ciekawe, nie pokazano tego sztyleta nowego, więc nie wiadomo, co to będzie. Ale pokazano te 3, 4 bronie artefakty jest napisane, a są pokazane tylko 3 te rękawice.
Nie pokazano tego sztyleta, co ciekawe. Więc sztylet jest zagadką i będzie to sztylet według mnie jeden z cenniejszych, choć ryzykownym było stwierdzenie, że będzie OP. Na pewno wszystkie będą te rękawice bojowe cenne, z czego jak poznać, które będą najbardziej wartościowe w przyszłości? Otóż wystarczy spojrzeć, według mnie wystarczy po prostu spojrzeć, z których one będą runek nie wytwarzane, tylko się składały, jakby co z nich można po rozłożeniu uzyskać. Jeżeli to będą zwykłe runy, no to będzie ta teoretycznie najprostsza. Wpierw mamy runy, potem mamy duszę, a na końcu relikwie. To te właśnie z relikwiami będą w przyszłości najbardziej OP. Nie wcale nie mówię, że od razu nie będą OP, ale w perspektywie czasu na pewno. Więc te najbardziej warto odkładać i ich nie sprzedawać. Oczywiście ceny będą świrowały na samym początku, jak zwykle potem będą spadały, a potem z każdym patchem będzie nerf, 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 żeby wiadomo, to wszystko zostało wyrównane, powiedzmy to w ten sposób. Zmiany do kryjówek. Wkraczanie do kryjówek od teraz wymaga kanałowania dla graczy, którzy nie ustawili tej kryjówki jako dom. Ta zmiana ma na celu zmniejszyć bezpieczeństwo posiadania kilku sojuszniczych kryjówek w jednej strefie. Warunki. Jeśli gracz ustawił kryjówkę jako dom, może on do niej wrócić natychmiast bez kanałowania. Bańka ochronna po wyjściu z kryjówki od teraz nie znika po jakiejkolwiek interakcji w otwartym świecie, dzięki czemu jest możliwość szybkiego kanałowania z powrotem do kryjówki bez utraty bańki. Ponadto gracze, którzy ustawią kryjówkę na ścieżkach Avalonu jako dom, nie utracą ustawienia domu przy użyciu planera podróży do podróży do bram wymiaru w mieście królewskim. Co myślę o tej zmianie? Tak więc te kanałowanie jest rzeczywiście utrudnieniem i ułatwieniem dla pekerów. Już widzę ludzi, którzy kampią na znikajkach sobie pod takimi ruchliwszymi kryjówkami w celu właśnie zdejmowania. To będzie jeden z kolejnych kontentów, który może być dosyć nieźle zarobkowy. I właśnie problemem było to zawsze, że wszędzie do kryjówek można się było chować na kliku. Teraz będzie to możliwe jedynie w kryjówce, w której macie ustawiony dom.
Wielki ukłon też nastąpił w stronę graczy, którzy grają wyłącznie na ścieżkach awalońskich. No bo teraz im się zwyczajnie dom nie resetuje, tak? Jednak czy trzymanie tego ustawienia będzie opłacalne dla graczy, którzy nie tylko bawią się w ścieżki awalońskie, ale też chodzą z ZVZ, etc., etc. Nie ukrywajmy, że na ZVZ no, po drodze nie do jednej kryjówki trzeba się schować, tak? No teraz to będzie troszkę utrudnione. Możliwe są też akcje, gdzie właśnie wrodzy będą czekali pod pewną kryjówkę, wiedząc, że tamci tam uciekają, będą ich odcinać tak zwanie, w celu uniemożliwienia im wejścia. Wystarczy jakakolwiek interakcja na nich w momencie kanałowania. Nie musi to być wielu graczy, może to być przykładowo kosa dusz, tak, która się w odpowiednim momencie, wystarczy, że rzuci swojego ulta, ucieknie, da czas sojusznikom na to, żeby dobiegli i ich właśnie podocinali. Zmiany dotyczące posterunków zamkowych. Usunięto drzwi w posterunkach zamkowych, aby łatwo było je podbić w małych grupach. Wiadomości z ostrzeżeniem, gdy posterunki są atakowane, od teraz pojawiają się tylko w czacie gildii. Ma to na celu zmniejszyć ilość wiadomości dla członków gildii. Czas do następnej fali obrońców zmniejszony zostaje z 120 sekund do 60 sekund. Jest to bardzo duża zmiana tego czasu, bo jest to praktycznie zmiana o połowę, tak? Czekamy połowę krócej do następnej fali i właśnie potem do końca. Czyli przez przejmowanie posterunków jest znacznie ułatwione, no a obrona jest znacznie utrudniona. Każdy wie, kto się bił na posterunku, że żeby zbić tę właśnie bramę, no to trzeba było tam z dwóch z młotkiem przynajmniej, no najlepiej więcej, no i ktoś ich musiał cały czas ochraniać, czy to ile musiały ich podhealowywać, czy też arkaniści rzucali swoje bańki plus oczyszczenia, żeby umożliwić tym tankom zbijanie tej bramy. Teraz, jeżeli nie ma obowiązku zbijania tej bramy, no to jest czysta, czysta wpadka, czyszczenie środka. Teraz my przejmujemy, tak? Czyli na posterunkach już gorsza pozycja jest przy walkach statycznych, takich opartych na defensywie, obronie pozycji. Obrona pozycji w Albionie nigdy nie była dobra, dobrym rozwiązaniem, że tak to ujmijmy, no teraz będzie jeszcze gorszym. Zmiany w wojnach frakcji. Zapisy do frakcji o niskiej ilości rekrutów od teraz mają niższą karę dla graczy z niskiej rangi. Zabójstwa frakcji w czerwonych strefach od teraz są warte trzykrotność punktów frakcji w porównaniu do powaleń w żółtych strefach. Obszary dawniej posiadane przez frakcję inną niż Caerleon od teraz są warte więcej punktów, gdy rozpocznie się atak bandytów. Widać, że został zauważony problem. Po tej zmianie widać, że został zauważony problem przesytnego grania na żółtych przez frakcję, który kontekst my bardzo uwielbialiśmy swego czasu, już teraz troszkę mniej, ale chodziło się na frakcję co niedziela, chodziło co weekend. No, na żółte, bo wiadomo, z nowymi i tak dalej, trzeba im było pokazać, o co chodzi. I się bawiliśmy przednio, naprawdę przednio, wyłapując czy pojedynczych ludzi, czy właśnie robiąc troszkę większe bitki, czasami wręcz było wrogów o wiele więcej. Wiadomo, jak się już odpowiednia liczba zbierze, to śmiało w nas wbijają i nie patrzą na nic. Tak więc zauważono ten problem przesytnej gry na żółtych, no i zachęcają właśnie do wejścia na strefy niebezpieczne. Trzykrotnie większe ilość punktów. To brzmi bardzo zachęcająco. No i zmiany kosmetyczne, czyli zmiany w etykietach nazwy. Dodano opcję wyświetlenia nazwy gildii innych graczy bez wyświetlania ich nazw. Dla graczy oflagowanych we frakcji, inni gracze oflagowani w tej samej frakcji od teraz wyświetlają się jako sojusznicy. Nowe kategorie na rynku. Dodano kategorię tomiska dla tomisk zrozumienia, dodano nowe podkategorie dla kategorii wierzchowiec, które zawierają wszystkie wierzchowce, które mogą wyposażyć skórki z tej samej kategorii skórek. O, ta zmiana już od dawna była potrzebna, ponieważ no, brakowało tej jednej zakładki tomiska, to tam nie do końca, ale wierzchowiec wpisywałeś, chciałeś woła, wyskakiwał wół do produkcji zamiast do jazdy, tak więc to było problematyczne. Inne zmiany. Talony Kryształowej Ligi, stopień 6, 5 na 5 i 20 na 20 od teraz nie podlegają wymianie handlowej. Od teraz wyskakująca wiadomość pokazuje niedawne zmiany opłaty za użytkowanie stacji rzemieślniczej posiadanej przez gracza. Gdy obaj gracze w Przeklętym Lochu są powaleni, ich czas wstania zostaje znacznie zmniejszony.
Przerobiono ekran logowania i tworzenia wyboru postaci. Gracze mogą teraz wybierać automatyczne logowanie, zapamiętaj mnie lub żadną z tych opcji. Gracze mobilni mogą od teraz grać na kontach gościa przy zachowaniu następujących warunków. Brak gry cross-platformowej, konta gościa nie są przypisane do ID użytkownika. Brak dostępu do sklepu, konta gościa nie mogą dokonywać żadnych zakupów w sklepie gry. Zmiany balansu walki. Zwykłe łuki nadal stanowią mocny wybór w kryształowej lidze 5 na 5, aby ich obrażenia były nieco mniej wybuchowe. <laughs> Lekko przedłużyliśmy zbieranie maksymalnej kumulacji. Ponadto ładunek premii do ataku teraz znikają szybciej, jeśli łuk przestanie atakować. Te zmiany powinny dać więcej opcji odparcia ataku i zapewnić wrogiej drużynie więcej czasu na reakcję przy jednoczesnym utrzymaniu stylu gry łukiem, skupianiu się na pojedynczych wrogach po osiągnięciu maksymalnej kumulacji ładunku. Zaklęte kołczan, zwykły łuk. Wzrost obrażeń na ładunek zmniejszony o 5% z 35 do 30. Wzrost szybkości ataku na ładunek zmniejszony z 15 do 13. Maksymalna ilość ładunku zwiększona o 1 z 6 na 7. Czas trwania buffa zmniejszony z 5 sekund na 2,5 sekundy. Czy to jest zmiana kosmetyczna, to bym nie powiedział. Mi się wydaje, że to jest jak na ten łuk i jego moc to jest zbyt mocny nerf. Myślę, że to jest zbyt mocny nerf, bo ten buff teraz 2,5 sekundy bardzo mało. To jest bardzo mało. Nie ma w ogóle mobilności. Musi grać bardzo statycznie. No na takiej kryształowej lidze może to zbyt dużego znaczenia i nie ma. Ale na otwartym świecie czy gdzieś to ten łuk całkowicie wypada, a był bardzo tanią i dobrą opcją. Przeklęte kostury. Przeklęte kostury to kolejna popularna broń w kryształowej lidze 5 na 5. Po ostatnich buffach ciemnej materii ta umiejętność zaczęła dominować w bitwach 5 na 5. Choć jej powrót do mety nas cieszy, obecnie zapewniała zbyt dużo obrażeń natychmiastowych i musieliśmy lekko ją stonować. Tutaj rzeczywiście lekka tonacja, jak to nazwali. Obrażenia przeciwko graczom z 78 do 73. Święty Kostur. No to już nie będę tego wszystkiego czytał, pokrótce, co do czego doszło. Niebiańska interwencja, czyli pożoga świętości. Czas odnowienia z 25 sekund do 30 sekund. Jest to wydłużenie, czyli duży nerf dla tego kostura. On bardzo dominował we wszystkich kontentach, a więc może to jest i dobra, aczkolwiek jest to broń awalońska, więc powinna być chyba dobra, tak? Rekrutacja czasu odnowienia przy uderzeniu chociaż jednego wroga I jest tu redukcja właśnie z 20% do 35%. Kostury natury. I jakie tu zmiany nastąpiły? Oczyszczające leczenie na wszystkich kosturach. Czas odnowienia został zwiększony z 15 do 18 sekund. Bezwzględna natura od teraz nie spowalnia wrogów. Leczenie jest od teraz niższe, gdy kostur jest używany solowo, a większe, gdy leczy sojusznika. Gdy samodzielnie leczy jedną osobę, nie, gdy leczy siebie, przepraszam, no to jest zmniejszony z 39 na 36, a gdy leczy co najmniej jednego sojusznika, to jest podniesiony z 39 do 42. Wcześniej to nie miało znaczenia, czy leczyłeś się czy kogoś, teraz to już jest rozróżniane. Włócznie. Przerzut glewi, czas odnowienia został zwiększony z 15 sekund do 20. Miecze na pałaszu. Mocarne uderzenie zostało zwiększone z 10 sekund do 12. Jest to lekki nerf. Pałasz jest mocny, nadal będzie mocny. Królewski marsz, buty królewskie. Zwiększenie szybkości łuku, przepraszam, zwiększenie szybkości ruchu na ładunek zmniejszony z 9% na 8%. Czyli też lekka zmiana. No i tu wydarzyła się teraz ciekawa zmiana na wierzchowcach bitewnych. Otóż salwa strzał żuk falangi. Czas odnowienia zmniejszony z 4 do 2 sekund. No i poprawka, od teraz ten debuff może zostać oczyszczony. Baraż żuk falangi zużywa wszystkie ładunki deszczu strzał w promieniu 18 metrów. Siła umiejętności od teraz zależy od ilości ładunków zużytych na początku czarowania, niezależnie od ilości ładunków na indywidualnych wrogach. No i tu obrażenia to wiadomo nie były duże i teraz nie są duże. W zależności od 0 do 8 ładunków obrażenia są od 10 do 45 co 0,5 sekundy. Spowolnienie natomiast jest od 10 do 50. Kanałowanie może być od teraz anulowane przez rzucającego. Poprawka. Efekt spowolnienia pozostaje aktywny przez cały czas na celach wewnątrz obszaru efektu. No i te zmiany, które boostują nam tego żuka falangi, myślę, że wpłyną na cenę, no i ta cena podskoczy. I myślę, że w perspektywie czasu, jeżeli nie będzie on nerfowany, to jego cena podskoczy znacznie. Według mnie ten żuk będzie grywalny. Jest to Jeden z niewielu pierwszych mountów, które potrafi zadawać jakieś istotniejsze obrażenia. Nie są one oczywiście jakieś duże, ale te spowolnienia. On wygląda na takiego mounta, który umożliwia łatwą kontrolę przy wycofywaniu się po wbitce, tak? Że no po prostu nas zerg wbija, no i następuje czas wycofania, wtedy wchodzi żuk falangi, który wcześniej w czasie naszej bitki nawrzucał tam swojego kół, no i on wtedy tych wrogów spowalnia gdzieś na czołku czy coś, ewentualnie ich tam debuffuje, powiedzmy tak w skrócie, tak. Poprawki zaklęć. Więź dusz od teraz zapewnia 8 sekund na połączenie dawniej jedną. Drugie uderzenie paraliżu miecze od teraz nie może być wykonane, jeśli heroiczna szarża minie w oknie aktywacji. Nieustraszony zryw, elitarny dzik, Limpurst, tak jak wszystkie umiejętności z uskokiem, od teraz wpływają na graczy obciążonych poniżej 150% udźwigu. Obszar znacznika AOE lawirujących ostrzy, podwójne miecze od teraz wyświetla się poprawnie dla rzucającego i lepiej odwzorowuje minimalny dystans. Ulepszono wykrywanie ciosu dla dewastującego uderzenia, czarne ręce, tak aby było one mniej zawodne, nawet przy wysokim pingu. Naprawiono błąd, przez który przymrozek mroźny kostur nie zadawał obrażeń AOE pobliskim celom, jeśli cel główny umarł. Naprawiono błąd, przez który Duch Wieczności szata kleryka aktywował się zbyt często, zwłaszcza po oczyszczeniu. Usunięto opcję samobójstwo po powaleniu przez moby w przeklętych lochach zgodnie z zamiarem. Naprawiono błąd, przez który gracze mogli utknąć w skrzyniach pojawiających się w bramach piekielnych i ekspedycjach. Naprawiono błąd, przez który gracze oflagowani we frakcji mogli utknąć w lochach i przeludnionych strefach. Naprawiono błąd, przez który konewka nie wyświetlała się podczas podlewania roślin. Naprawiono błąd, przez który niektóre talony Kryształowej Ligi nie były widoczne, nie podlegały handlowi na rynku.
Naprawiono błąd, przez który duże źródła włókna stopni 8 nie wyświetlały poziomu zaklęcia na stepach. Naprawiono rzadki przypadek, w którym debuff leczenie nie był nakładane poprawnie po wkroczeniu do strefy. Naprawiono błąd, przez który wybór wypłaty z obrony po ponad 15 minutach od poprzedniego wyboru tworzył niekończącą się pętlę. Ciekawe. Naprawiono błąd, przez który elitarne wierzchowce frakcji i nieelitarne wierzchowce Caerleon miały wyższą jakość niż zwykła. Dodatkowe poprawki graficzne, dźwięków, animacji, terenu, interfejsów i lokalizacji. To już wszystkie informacje w Albion News. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Jeżeli chcecie pomóc mi w rozwoju kanału, proszę o subskrypcję, wtedy żadne informacje Wam nie unikną. Lajka, komentarz. Ja się z Wami żegnam. Cześć.